Yo, siemano, z tej strony Maciek, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Mordeczki. Znajdujemy się na moim wieżowcu ze złota, jest bardzo duży, bardzo potężny. Dorobiliśmy na nim diamentowy balkon, ale to się działo na live'iku, więc jeżeli wy tego nie widzieliście, to musicie, mordo, wbijać na kolejne live'y. Są prawie codziennie, albo nawet codziennie, więc zostawcie suba, macie właśnie codziennie odcinki i live'iki bardzo często, ale dzisiaj nie zajmujemy się tym budynkiem ani trochę, aczkolwiek będziemy troszeczkę budować, troszeczkę się zajmować przebudową, ponieważ dzisiaj, mordy, będziemy trollować Herobrine'a, który swoją drogą jest na serwerze, tego nie przemyślałem, ale dobra, i tak sobie poradzimy. Plan jest prosty, lecimy do Elvisa, kupić odpowiednie rzeczy, których wam jeszcze nie zdradzę, dopiero jak będziemy u Elvisa, to wam je powiem i polecimy do zamku Herobrine'a i go strolujemy, także mordeczki, zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subskrypcję, a my sobie będziemy lecieć właśnie do Elvisa, żeby załatwić go. Słuchajcie, jeżeli się przemocą, że tak powiem, nie da załatwić Herobrine'a, nie da się go pokonać jakimś tam glowstone'em czy innymi rzeczami, no to może, słuchajcie, przynajmniej uda się go strollować i może to go zezłości. Dobra, ja muszę niestety, ale wyjść sobie tutaj, zapomniałem, słuchajcie, bo będę musiał przecież Elvisowi zapłacić, no nie? Czy ja mam tutaj cash? Nie mam cash, ale mam cash tutaj, także dlatego właśnie musiałem wrócić. Okej, lecimy sobie tutaj na dół i teraz tak, polecimy sobie do Elvisa, mamy złoto, żeby mu zapłacić, za co? Jeszcze wam nie powiem, przekonacie się o tym za chwileczkę, no bo lecimy do Elvisa, ja się z nim umówiłem pod jego nowym wieżowcem, także jest to bardzo blisko. Oczywiście Elvis nie będzie brał udziału w pranku na Herobrine, ponieważ on jest super mega tajny. Ja nie zdradzę mu, po co mam to, tylko wy będziecie wiedzieć, także słuchajcie, jesteście posiadaczami premium informacji, prosto z pierwszej ręki, prosto od Maciocha, no słuchajcie, no sub się na to, za to należy zdecydowanie, także lećmy sobie do Elvisa, słuchajcie, jedyne co jest gorsze w tym wieżowcu, to że jest dalej od mojego domu i że muszę dalej biegać, ale spoko, jest Elviso, patrzcie.
Yo, cześć, siemaneczko, jestem Elvis, więc moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale serii Minecraft.
Co on robi? Ej, co on robi? Patrzcie, patrzcie. Zrobimy tak. Elo, elo! Siema mordo, nagrywasz coś?
Przerwałeś mi odcinek,
Co no, przerwałem ci odcinek, mordo, przecież byliśmy umówieni.
A, no tak, sorka.
Mordo.
Mam towar, jasne.
Ale stary, ty wiesz w ogóle, co ja chcę dla ciebie?
No mówiłeś mi.
Ode mnie? A, mówiłem, no dobra, to w takim razie, jednak słuchajcie, bo mówiłem, nieważne, gościu, cicho, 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 ziomki, wbijamy do Elvisa i się z nim witamy.
Tylko potrzebuję tej pomocy. Łap.
Eluwa Elvis, siema no mordo, siema gościu, co tam słychać, dobra, masz dla mnie, o, bardzo dużo białego proszku, to bardzo dobra informacja, no.
Elo, siemano, wariacie. A bardzo dobrze. Łap to. Posłuchaj mnie. Chcesz ten barwnik, rozumiem, i wełnę.
Tak, słuchajcie, ogólnie potrzebujemy różowego barwnika i wełny. Nieskończenie wiele, bardzo dużo, bo to będzie nam przydatne. Elvis nie wie do czego i niech tak zostanie, a jak będziesz się próbował dowiedzieć, to dostaniesz strzała w pysio.
Jak trafisz w ogóle?
Okej, dobrze, także specjalnie nie trafiłem w ciebie.
<laughs>
O. <laughs> No co? Ej, w niego się nie da trafić, patrzcie, nie da się w niego trafić. Patrzcie, no serio, on jest jakiś... Ej, bo on grał w Bedwarsy kiedyś, ja nie grałem w Dobra, mordo, lecimy, lecimy. Gdzie... Chciałem wełnę i barwnik, a ty mi dajesz mączkę kostną.
Po pierwsze, ogarniemy barwnik, a przy okazji cię nauczę, jak go samemu zdobyć na survivalu.
Okej, no po prostu z kwiatków.
Masz biały proszek? No to klikamy.
No nie no. Co ty robisz?
No mnożę kwiaty.
LOL! Tak się da?
No jasne, ty nie wiedziałeś o tym?
Ej, nie wiedziałem. Ej, co ty gadasz?
<laughs> Masakra.
Jaka faza? Ej, słuchajcie, no dobra, to w takim razie ciśniemy. Ile masz tych kwiatków? Ej, ty wszystkie chyba zbierasz.
Tak, a potem ci oczywiście oddam i zmienimy je na różowy barwnik, który potrzebujesz.
Dobra. LOL, ale beka, słuchaj, no ja potrzebuję jak najwięcej, ja mam tylko 11 tych kwiatków. Ej, przyznaję się, że ja nie miałem pojęcia o tym sposobie. O kurde bele, no dobra.
No wiesz, panie, ja tu jestem ogrodnikiem na serwerze, więc ja wiem wszystko <laughs> na jego temat.
Okej, dobra, stary, ile masz tych kwiatków, powiedz? Bo ja nie mam, wiesz, 3 z takich kwiatków, ja mam też 3 taki.
Trzy staki.
Dobra, stary, tyle wystarczy chyba, wiesz? Chociaż nie, dobra, weźmy jeszcze troszkę, bo wiesz, o co chodzi, wszystko fajnie, tylko mi się trochę śpieszy, ja nie mam czasu, stary, ja mam tutaj nagrę, wiesz, 4 minuty odcinka, ja muszę lecieć z tematem, ale dobrze, słuchajcie, lepiej że się przygotować, żeby wszystko było w porządku, niż potem jak ma nam zabraknąć.
Rozumiem cię, dobra. To wystarczy, co?
Tak, myślę, że tyle starczy.
Dobra, teraz tylko to, daj mi to wszystko tylko teraz, bardzo cię proszę.
Dobra, trzymaj, wariacie, ja mam 4 staki i jedną sztukę, także naprawdę będziemy mieli tego pokaźną ilość.
Okej. Wielkie liczenie.
Wow.
8 staków.
8 staków, no to nieźle.
Ej, równe, równe, ale fart.
No to dobrze, to dobrze, to bardzo dobrze. I co, ty już masz barwnik? No tak, no w sumie to tak, no rzeczywiście. <laughs> Słuchajcie, to nie było jakieś wielkie odkrycie.
<laughs> Ale typie, o czymś chyba nie wiesz.
No dawaj. Słuchaj, ja patrz, ja robię jeszcze więcej.
Jeden kwiatek.
Jak ty tam gadasz.
Stój, nie, nie, stój, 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 stój.
Co? Co?
Bo jeden kwiatek daje aż 2 barwniki.
Naprawdę? Poczekaj, ja mam teraz 19, a teraz mam 20, nieprawda.
To dla ciebie, typie.
Okej, dobra.
Ale moje pieniążki teraz proszę, moje pieniążki.
Okej, już rozumiem, o kurde bele. Ale stary, a gdzie wełna? Jeszcze chciałem wełnę.
A wełnę pan jeszcze chce. No dobra, tylko musimy się przejść do mojego...
Tak, patrz, to jest twoja mączka kostna. O kurcze, ile tego mamy teraz?
Nie ma za co.
Za dużo, stary. Oj, za dużo, patrz, ja sobie zrobię na ten.
Proszę teraz za mną. Bo musimy przejść do mojej oczywiście hodowli owiec w ogóle świętej pamięci, bo ją Herobrine spalił i moje wszystkie owce zabił.
Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze, gdzie to jest? Lecimy za Elvisem, potrzebujemy bardzo dużo wełny. No słuchaj, tyle wełny, co ja mam barwnika, to na pewno nie masz, aczkolwiek tyle, ile masz, to po prostu wezmę. Stary, Creeper nas goni, musisz go załatwić. Musisz go załatwić.
Uciekamy, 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 szybko uciekamy.
Ja się boję. O kurczę, rzeczywiście nie ma wełny.
Bierz wełnę, bierz szybko wełnę, bierz szybko wełnę.
Dobra, ale stary, ja mam mało miejsca w ekwipunku. Poczekaj, ja założę może zbroję, bo ona i tak mi się potem przyda.
To rób od razu zaraz, nie?
Dobra, zgarniam wełnę. To mi się wszystko przyda. Dobra, stary, odłożę ci trochę barwnika, wiesz?
Dobrze.
Zabiorę całą wełnę, jaka tutaj jest. Ile tego jest staków? No kilka, słuchajcie, jest. Także to myślę, że to nam wystarczy.
Tu masz jeszcze.
Nie, no dobra, stary, myślę, że tyle to no nie, no jak mówisz, to no spoko.
O ty.
Dobra, stary, mam dużo.
Ale czekaj, czekaj, czekaj.
Mam dużo.
Najważniejsza kwestia, pieniądze.
<laughs> Sam. No co no dobra, no to masz, stary. O, trzymaj.
Nie mam miecza, nie mam miecza, nie mam miecza.
Starczy? Mordo, ja mam łuk. Ja mam bardzo dobry łuk.
A ja mam 4 serca.
Tak? To zaraz będziesz miał 0. I co ty na to? Dobra, nie no, dobra.
Poproszę moje pieniądze.
Słuchajcie, nie wiem, a ile ty byś za to chciał, stary? No nie wiem, ile ja mam ci dać za to.
A ile masz przy sobie?
Nie powiem ci!
No to uznajmy, że połowa.
Co? No chyba ci powiem, a co jeżeli miałbym stack?
Tak. No nie, ale nie masz tak, tylko masz więcej.
No to by nie było tyle warto. Ile ci dałem? Ile ci dałem, mordo?
9 tylko bloków.
9, no to stary, no to z wełna i barwniki, masz 10 i nie narzekaj, elo.
Mordo, to jest 10 bloków! Stary, to jest 10 bloków, a nie 10 sztabek.
Żegnam.
No nie no, Elviso, no nie obrażaj się, no gościu.
No spoko, luz ziomek, luz ziomek.
No, także jakby co, to ja nic u ciebie nie brałem.
Dziękuję za interesik. Dobra.
Dobra, to dzięki gościu, eluwa, eluwa.
Elo.
Dobra, ziomeczki, mamy ogarnięte to, w sensie jeszcze nie do końca ogarnięte, bo musimy to sobie jeszcze wszystko, słuchajcie, połączyć. No nie no, to akurat potrwa, słuchajcie, wieczność. No ale dobra, dobra, musimy sobie pocisnąć, patrzcie, zrobimy sobie to na staki. I jak będziemy mieli to gotowe, to jest niby magenta, ale ja chciałem różowe, ale słuchajcie, to jest jak najbardziej okej. Chodzi po prostu o to, żeby to fajnie wyglądało, żeby miało fajny kolorek, a magenta jest jednak bardzo podobna właśnie do różowego. Nie wiem, być może nawet w polskiej wersji językowej to się nazywa różowe, ale chyba nie, no bo jest też pink. Pink to bardziej różowy. Nieważne, gościu. Ciśniemy sobie to, ile możemy, czyli tak, czy pykson. Dobra, teraz tak, pyk. Ej, naprawdę, mamy tego dużo i to mnie, słuchajcie, bardzo cieszy. Ej, ty, nie ma szans, słuchajcie, że wykorzystamy wszystkie bloki. To jest praktycznie niemożliwe. Dobra, co tu się dzieje? LOL, ej! Słuchajcie, czy to Herobrine? Nie gadajcie, słuchajcie, że Herobrine już się za mnie zrobił, ale to dobrze. Jeżeli Herobrine jest w tym miejscu, to bardzo dobrze. To znaczy, że być może nie ma go, znaczy być może, jeżeli jest tutaj, to na pewno go nie ma w jego domku i być może nie będzie mnie siedził. Także słuchajcie, my lecimy. No już odcineczek troszeczkę trwa. Jeżeli wytrwaliście do tego momentu, to bardzo dobrze, bo teraz, słuchajcie, będziemy się brali do roboty. Będziemy, słuchajcie, wymieniali mu wszystko na ten jego... A, bo ja wam nie <laughs> powiedziałem, słuchajcie, widzicie. Macioch to taki gamoń. Będziemy wymieniali cały jego dom na właśnie tę wełnę różową, a raczej magentową, ale będę na nią mówił różowa, także słuchajcie, będziemy go w ten sposób trollowali, że jego cały zamek, no może nie cały, ale po prostu jakąś część, tyle ile nam się uda, to wymienimy sobie na właśnie tę wełnę i to będzie troll całkiem niezły na nim, bo on ma taką, słuchajcie, bardzo groźną, bardzo potężną jednak willę, zamek, posiadłość, cokolwiek, która ma wyglądać groźnie. Patrzcie, ile tu jest, słuchajcie, płomieni, ile tu jest nethera, słuchajcie, taki groźny gościu. A my to wymienimy na różową wełnę eluwa i po temacie, słuchajcie. Wymienimy go, w sensie wymienimy, wykurzymy go po prostu i nie będzie gadki szmatki żadnej, tylko problem będzie, jeżeli on tutaj przyjdzie, to będzie katastrofa, ale dobra. Myślę, że możemy sobie tak, mam bardzo dobry kill off, on ma, słuchajcie, efficiency 4 i bardzo szybko kopie, także myślę, że możemy sobie zacząć od muru. Ej, serio, jakbyśmy sobie wymienili mur cały, to by było spoko, także najpierw musielibyśmy go zniszczyć. Też, słuchajcie, nie ma co przesadzać z ilością tego, bo okej, klocków mam, no nie mało, trzeba przyznać, ale kurczę, no jeżeli nam zabraknie, no to może być niekolorowo, także patrzcie, tutaj sobie zaczniemy. Może nie dirtem, mordo. Ej, patrzcie, jak to wygląda epicko. <laughs> Jeżeli my to wszystko wymienimy, lol, to by było, ej, to by było tak epickie, słuchajcie, to by było tak epickie. Musimy to wszystko rozwalić. Rozwalamy cały mur, słuchajcie. Cały mur od frontu musi być rozwalony. Oczywiście najbardziej epickie byłoby, gdybyśmy wszystko tutaj zniszczyli. No nie wszystko, ale to by zajęło, słuchajcie, chyba z 5 lat. Także, ej, to jest blok, którego nie mogę rozwalać. Okej, płaszczkę słyszałem.
Płaszczkę słyszałem, a tu jest lawa. Wow, okej, dobra, słuchajcie, słyszałem płaszczkę, dopóki jesteśmy na ziemi, to raczej nie powinna nam nic zrobić. Rozwalamy ten mur, w ogóle gościu mnie to nie interesuje. Mógłbym TNT użyć, czy tu jest TNT? Niestety nie. Są tylko te fireballe, czy cokolwiek to jest, dobra. Eluwa, pan Herobrine będzie miał fantastyczny, na pewno fantastyczny będzie miał, słuchajcie, mur, patrzcie, takiego ładnego kolorku. Ej, co on tu robi? Ej, on jest w łóżku! Ej, on śpi! Ej, co on tu robi? Ej, lol, mordy, co? Ej, słuchajcie, no teraz to ja muszę uważać. Ej, przecież go przed chwilą tu nie było. Jakim cudem on się znalazł tutaj? Ej, ziomki, ja teraz nie mogę działać. Przecież jak on tutaj jest, on śpi. Wstał! On wstał! Ej, Herobrine wstał i co się dzieje? Nie wiem, o co chodzi, słuchajcie, on chyba coś działa z Elviso. LOL! Wybuch creeper, okej, dobra, słuchajcie, to nie jest problem akurat. Zasadzimy to dirtem. Poszedł sobie, dobra, okej, nie ma Herobrine'a, to w takim razie możemy działać, okej. On chyba coś działa z Elviso, bo tam widziałem, słuchajcie, że jakieś tryby zmieniają, także prawdopodobnie Elviso teraz po prostu maltretuje. Ja to nagrywam po live'iku, a na live'iku, jeżeli byliście, to dobrze wiecie, słuchajcie, co się działo ze mną, także on ma chyba takie fazy. Nieważne, nieważne, póki możemy, działajmy, działajmy, po prostu robimy... Wow! Płaszczka mnie zaatakowała, kurde bele, słuchajcie, no teraz to się, ja wiecie, będę się bał wszystkiego totalnie. Okej, mamy jeszcze troszeczkę do rozwalenia, co nie wydaje się takie fajne, ale dobra, słuchajcie, musimy, tak. A, kurczę, no te płaszczki, słuchajcie, gdyby tylko był dzień. Gdyby dzień, może, słuchajcie, czasem Herobrine robi dnie. Wątpię, żeby tak na życzenie to zrobił, raczej bym się tego nie spodziewał. No ale słuchajcie, zawsze można się jakoś łudzić, dobra. Spróbujemy tę płaszczkę jakoś, słuchajcie, po trosze załatwić. Patrzcie, może ją trafię. Aj, nie trafiłem, trudno, <laughs> lecimy. Ej, dzień zrob! LOL! Jak to się stało? Ej, idealnie włączył dzień, to bardzo dobrze. Korzystamy, korzystamy. Tylko tak, płaszczka, proszę, spłoń. Płaszczko, proszę, spłoń. To jest blok, którego nie mogę zniszczyć. Dobra, płaszczka chyba spłonęła, co znaczy, że mogę tam wskoczyć. Dobra, gitara. Słuchajcie, muszę uważać na tego Herobrine'a, bo naprawdę, jeżeli on tu zaraz przyjdzie znowu, to naprawdę będzie bardzo, bardzo niedobrze. Ja mam rozwaloną połowę muru. Na razie, słuchajcie, zróbmy połowę muru, a nie całe, bo całe zajął... Nie ma szans Elviso, patrzcie, napisał do Elvisa. LOL! Ej, czyli on rzeczywiście, słuchajcie, tak jak podejrzewałem, on coś działa, słuchajcie, z Elvisem. To jest bardzo dobre, to jest idealny dla mnie scenariusz, że on mnie teraz nie będzie tykał, bo po prostu się zajmuje Elviso. Ej, ja nie wiem, słuchajcie, czy on mnie troluje, czy nie, ale my przechodzimy do robienia, słuchajcie. Wiem, że film już trochę trwa, ale my przechodzimy do najważniejszej części, czyli robimy, słuchajcie, magentowy mur. Patrzcie, to już pójdzie akurat szybko. Jakbym miał TNT, to rzeczywiście tam to by poszło szybko. Wiem, że tutaj Herobrine ma niby TNT, no ale słuchajcie, jakbym musiał tego szukać i tak dalej, i tak dalej, to by jeszcze dłużej trwało. A już budowanie idzie całkiem szybko. Ej, nie, bo to się podpali przecież! Mordo, nie! Mordo, nie rób tego! O kurde, słuchajcie, przecież to spłonie. Nie pomyślałem o tym. Nie, no nie! Mój mur spłonął!
Słuchajcie, tego akurat nie przemyślałem. I co ja mam teraz zrobić, słuchajcie? No teraz to ja muszę użyć tego netherracku i tej wełny, słuchajcie. Herobrine'a nie ma na szczęście, kurde bele. Na serio? Słuchajcie, to są w ogóle creepery jakieś, halo. Ja potrzebuję tylko TNT. Macie tutaj TNT dla Maciocha? Nie ma TNT dla Maciocha. Creeper mnie goni, mordo, weź mnie zostaw. Dobra, słuchajcie, i co ja mam teraz zrobić? Muszę postawić to wyżej po prostu. Słuchajcie, musi zostać tutaj jedna kratka. Po prostu, bo inaczej to się będzie Dobra, weź już wybuchnij, mordo, weź już wybuchnij. O. No i dlaczego? Słuchajcie, to jest masakra. Co się tutaj wyprawia? To jest totalna masakra. Dobra, musimy postawić jedną kratkę w takim razie z netherbricka. Czy jakkolwiek to się, słuchajcie, nazywa. Okej, to jest netherbrick, a to jest jakiś inny netherbrick. I teraz wydaje mi się, że nie powinno już się podpalać. Mam nadzieję taką, słuchajcie, że to się nie będzie podpalać. No bo wtedy wszystko na marne by poszło, słuchajcie. Mogłem użyć terakoty, no wiem, ale terakoty trudniej pozyskać niż wełnę. Błagam, żeby to się już nie podpalało. Dobra, słuchajcie. Budowa idzie szybko, tak jak mówiłem, także przechodzimy do budowy po raz drugi. Czy to się podpala? Nie, to się... Wow, ej, czy ja kogoś słyszałem? Słuchajcie, tu się podpalił dirt. No nie, to się podpala, co? No jak to się dzieje, słuchajcie, najgorzej. Dobra, to w takim razie wiecie co? Po prostu mu zabudujemy wszystko. Zabudujemy mu wszystko magentą w takim razie, słuchajcie. Nie będziemy się bawić w mur. Mur rozwaliliśmy trochę, słuchajcie, bez, no trochę bez sensu. No ale nie mogłem tego przewidzieć. W sumie to mogłem to przewidzieć. Rozwalimy tego dirta. Okej, będzie miał po prostu rozwalony mur i za resztę, słuchajcie, zabudujemy. Patrzcie, tutaj sobie damy magent. Wow, jest Herobrine, jest Herobrine, o kurde. Dobra, słuchajcie, muszę się skampić. Muszę się ukryć. Ej, muszę się mega ukryć. Nie wiem, co zrobić, słuchajcie, on nie ma muru, przecież on zaraz zobaczy, że ja tu jestem. Ja cię kręcę, patrzcie, on tutaj cały czas stoi. Okej. Wow! LOL, jakim cudem on mnie nie widział? Ej, jak to się... Nie, słuchajcie, ja nie wierzę. Czy on mnie nie widział? Mam nadzieję, słuchajcie, że on mnie nie widział. Dobra, ja mam pomysł, co zrobimy. Po prostu zabudujemy te części, których nie może dosięgnąć ogień, tę magentową wełną i też, słuchajcie, będzie wszystko ładnie, elegancko. Dobra, tylko gościu, czy ty... Hello. Dobra, słuchajcie, ej, poszedł. Ej, poszedł! Nice! Dobrze, dobrze, poszedł. Czyli w takim razie patrzcie, co się dzieje. Normalnie po prostu budujemy sobie tutaj, eluwa. Budujemy coś takiego. Powinienem tak od razu, słuchajcie, tak mi się wydaje zrobić, no ale widocznie Maciek po prostu nie pomyślał. Także działamy, słuchajcie, tyle ile możemy. Zrobimy mu mur, tak jakby. Mur, wiecie, z magentowej wełny i to też będzie spoko wyglądało. Dobra, jeszcze wyżej. Pyk, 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 dobra. Jeżeli, jakby mur, no... Mur nieobronny, bo ten, słuchajcie, się nie dało zrobić, tylko zrobimy mu inny mur. No dobrze, wiecie, o co chodzi. Dobra, my, słuchajcie, robimy swoje. Póki nie ma tego Herobrine'a, musimy działać po prostu. Bo naprawdę, słuchajcie, on ma jakąś tutaj taką fobię, że on przychodzi tutaj i chyba sprawdza, co się dzieje.
Co jakiś czas w ogóle tam cały czas jest Macioch. To jest straszne. Widok tego z Maciocha jest straszny. Bo Macioch wiadomo, że Macioch to jest dobra mordeczka. On by się nigdy, słuchajcie, nie trzymał z Herobrine'em. Zresztą Herobrine z pewnego czasu proponował mi sojusz i jakoś odmówiłem, także mam nadzieję, że wszyscy to pamiętają. Dobrze, słuchajcie, tutaj sobie działamy w ten sposób. Pyk. Ej, słyszę! Słyszę Herobrine'a. O kurde. Ej, lol, przecież... Wow! Co tu się stało? Ej, o co kaman? Ej, ziomki, o co chodzi? Ej, nie do końca, słuchajcie, wiem. Czy on tutaj... Ej, to jest Herobrine, na 100% on tu jest! On tu jest na 100%, słuchajcie, ja muszę stąd uciec! On tutaj na pewno jest! O kurde, bele. Wow, Herobrine! LOL, Herobrine jest! O kurde, słuchajcie, to co ja mam zrobić? Muszę uciekać jakoś. Ej, muszę uciekać totalnie. Wow, nie, spalę się! Dobra, słuchajcie, żyję, żyję, ale zginę. LOL, chciałem go strollować, patrzcie, zacząłem go trollować. Mam dwa serduszka, mam półtora serca. Słuchajcie, dobra, mam półtora serca. LOL, ej, słuchajcie, chciałem go trollować, jak już zaczęło mi wychodzić. Patrzcie, jak to zaczęło wychodzić, jak to ładnie wychodzi. O kurczę, patrzcie, jak to by epicko wyglądało. Czy ja dostałem speeda? Ej, dostałem speeda. Wow, co się dzieje? Nie mogę się poruszać, znaczy mogę, ale to nie działa tak, jak chcę. Ja, słuchajcie, chcę iść do przodu, a idę w bok. Nie, słuchajcie, ja muszę wam to pokazać. Ja muszę wam to pokazać. Szybko tam wracamy, ja muszę to pokazać, słuchajcie, jak to epicko zaczęło wyglądać. Przecież ja bym dokończył budowę tego. Ziomki, mam jeszcze bardzo dużo wełny, masakrycznie, ja bym dokończył budowę tego i to by wyglądało epicko. Dobra, szybko lecimy, ja muszę wam to tylko pokazać, bo zrobiłem pół budynku. Szkoda tego muru, że on się spalił, rzeczywiście, słuchajcie, to wyszło fatalnie z mojej strony, ale patrzcie, jakby to pięknie wyglądało, gdyby to wszystko było z magenty, to by było takie ładne z wełny. Od razu, słuchajcie, świat byłby piękniejszy, ale zaczęło to powoli wychodzić i on mnie zaczął... Co ty robisz? Ej, on uwięził Elviso! Ej, Elviso, on uwięził Elviso! Mordo, no co ty robisz? Ej, szybko, słuchajcie, od dołu trzeba go uratować. Trzeba go uratować od dołu.
Ziomek, pomocy!
Stary, stary, żyjesz? Od dołu, od dołu, mordo.
Ziomek!
Uciekaj. Stary, chodź tutaj. Czemu on cię tepnął?
Nie wiem, ale... Gdzie on jest?
Nie wiem teraz, nie wiem, gdzie on jest.
Gdzie on jest?
Nie wiem, gdzie on jest. Mordo. Stary, patrz, stary, zobacz, ja chciałem...
Uciekam, nie, ja uciekam, nie! Nie, cześć!
Ej, co się dzieje tutaj? Przecież Elviso, on, patrzcie. Nie wiem, słuchajcie, jak to skomentować. Herobrine się zabawił z Elviso, Elviso uciekł przestraszony, ja mu chciałem pokazać, co się tutaj działo, mordy. Sami widzicie, że pomysł był dobry, naprawdę to trzeba po prostu dokończyć, ale w tym momencie... Ej, nie ma Herobrine'a. Ej, słuchajcie, wiecie co? Wiecie co, słuchajcie, może spróbujmy to w takim razie dokończyć. Ej, ja się serio, teraz to jestem, słuchajcie, nie wiem, co zrobić, bo Herobrine tutaj był. Ej, znowu jakieś błyskawice, słuchajcie, może lepiej nie. Może lepiej nie, to był chyba taki znak. Dobra, słuchajcie, może ja to dokończę kiedy indziej.
Ziomek, jestem!
Co jest, stary?
Ja cię, ale się wystraszyłem.
Ale no stary, co ja chciałem zrobić?
Gdzie on jest?
Trolla. No nie wiem, stary, gdzie on jest.
Co to jest? Co ty mu zrobiłeś?
No chciałem go strollować.
On się będzie mścił!
No stary, nie chciałem go strollować, ale się spalił mur cały.
A potem jak zacząłem obudowywać jego zamek, to on przyleciał i zaczął mnie, wiesz, wyganiać.
O ja.
A teraz to chyba uciekł.
Gościu, on mi...
Dobra, stary, nie ma co.
Nie uciekamy stąd, ziomek.
Tak, musimy uciekać, serio.
On mi wszystkie itemy usunął.
Tak mi się wydaje, że... Tak mi się... Jak to ci wszystkie itemy usunął?
Nie mam nic.
O kurde. A myślisz, że te pioruny to on cały czas nawala?
Pewnie tak. Nie!
Dobra, słuchajcie, w takim razie mamy, widzicie sami, troll był dobry, pomysł był dobry, wykonanie troszkę gorsze, ale już miało być wszystko w porządku, aż on odkrył to.
Ło.
No i słuchajcie, to może być złe, to tak może oznaczać, że słuchajcie, będzie się mścił. W każdym razie, jeżeli oglądaliście do samego końca, to bardzo wam dziękuję. Piąteczka dla każdego, kto właśnie dotrwał do końca. Pamiętajcie o subskrypcji, bo macie codziennie odcinki, bardzo często live'y. Dziękuję za oglądanie, do następnego i yo!